W Działdowskim Zespole Szkół numer jeden Ochotnicze Hufce Pracy zorganizowały targi edukacyjne. Młodzież gimnazjalna mogła zapoznać się z ofertami liceów i techników z całego powiatu działdowskiego. To nie pierwsza tego typu impreza w Działdowie.
Targi Edukacji i Pracy organizowane są co roku. Przez, do tej pory były organizowane przez Punkt Pośrednictwa Pracy, jednakże Młodzieżowe Centrum Kariery dołączyło do Punktu Pośrednictwa Pracy i wspólnie zorganizowaliśmy targi pracy pod hasłem Praca i kariera z O H P.
Zaproszeni policjanci, strażacy czy leśnicy zachęcali do wybrania już w momencie przejścia do ponadgimnazjalnego etapu edukacji właściwej dla tych zawodów specjalistycznej ścieżki kariery. Młodzież jednak jeszcze przed przyjściem na targi miała już swoje typy.
W Działdowie szkoła pocztowa, właśnie tutaj, sprzedawca.
Akurat wybieram się na Akademię Teatralną, więc e, klasę artystyczną. <laughs> Tak sądzę, że interesująca jest.
Jakiś konkretny kierunek, którego szukałaś, a którego nie było?
Znaczy na razie jeszcze nie. Poszukuję
A czego konkretnie szukasz?
profilu dla siebie. Eee, język polski z angielskim.
W sumie to już mieliśmy wybraną wcześniej. Zawodowa w, tutaj na Polnej.
I podobał wam się akurat pokaz tej szkoły?
No w sumie była spoko.
Nic jeszcze tak z naszymi umiejętnościami nie pasuje jeszcze.
Ale szukasz jakiegoś konkretnego kierunku, czy tak ogólnie przyszłaś się rozejrzeć?
Tak ogólnie.
W targach uczestniczyło kilkaset młodych osób. Na różnorodnych stoiskach zapoznali się z ofertą edukacyjną, a podczas konkursów wygrali cenne nagrody. Teraz muszą już tylko napisać dobrze egzamin i złożyć podanie do wymarzonego liceum.